W poprzednim filmie o głodówce przedstawiłem Wam kluczowe informacje odnośnie tego procesu. Powiedziałem Wam, jak przygotować się do głodówki, jak przeprowadzić głodówkę, jak z niej wyjść, ale także co to jest autofagia i co to właściwie jest głodówka. Zaś w tym filmie, który obiecałem, przedstawię Wam moją 10-dniową głodówkę, przedstawię relację z tej głodówki, pokażę Wam badania przed, po głodówce, pokażę, jak zmieniała się moja waga, jak zmieniała się ilość glukozy, ciał ketonowych i mam nadzieję, że to będzie dla Was ciekawy materiał. Jeśli chodzi o przygotowania przed moją 10-dniową głodówką, to powiem szczerze, że nie musiałem dużo zmieniać. Dlaczego? Tak jak mówiłem, odżywiam się wegańsko, więc jest w mojej diecie dużo owoców, warzyw, strączków, orzechów, jest dużo nieprzetworzonej żywności. Nie piję także kawy, nie piję także alkoholu, więc nie musiałem tych rzeczy usuwać przed swoją głodówką. No i nie musiałem za dużo zmieniać właśnie w tej diecie, tak? Bo po prostu tych produktów przetworzonych za dużo nie ma. Dalej idąc, zaopatrzyłem się także w glukometr, dzięki któremu mogłem mierzyć poziomy glukozy oraz ciał ketonowych i uważam, że to jest absolutnie niezbędna rzecz dla każdego, kto planuje głodówkę dłuższą niż 3 dni, bo dzięki temu wiemy doskonale, co się z nami dzieje na każdym etapie głodówki. Jeśli czujemy się gorzej danego dnia i mamy niski poziom glukozy, wysoki poziom ciał ketonowych, to bardzo prawdopodobne, że przechodzimy przez przełom kwasiczy i po prostu musimy ten okres wytrzymać. A ostatnim punktem przygotowań był oczywiście dzień zero, czyli dzień rozpoczęcia głodówki, w którym to ostatni posiłek zjadłem o godzinie 22. Tego dnia zrobiłem także ponad 20 tysięcy kroków. Była długa wycieczka piesza z psami, więc spaliłem dosyć dużo kalorii. Jeśli chodzi o dietę, była lekka, oparta na warzywach, owocach, świeżych sokach, więc na pewno w głodówkę nie wchodziłem będąc przejedzonym, co uważam za bardzo ważny punkt, bo także ma to duży wpływ na to, jak się czujemy na początku głodówki, a ja czułem się bardzo dobrze. Przed rozpoczęciem głodówki rozpisałem sobie także okres wyjścia, czyli zapisałem, ile kalorii będę jadł danego dnia, o której godzinie, jakie produkty, jakie posiłki. I myślę, że to też jest bardzo ważny punkt, bo daje nam to po prostu spokój. Nie musimy w trakcie głodówki już wracać do tego, zastanawiać się, a co zjemy pierwszego dnia wychodzenia z głodówki, trzeciego i tak dalej, i tak dalej. Mamy to rozpisane, zamykamy to, wracamy dopiero jak rozpoczynamy etap wyjścia. I jeśli chodzi o pierwsze 3 dni głodówki, to przebiegły one bardzo pomyślnie. Energia była na dobrym poziomie, nie było spadków tej energii, była klarowność w głowie, więc jeśli chodzi o pracę, żadnych problemów. Nie miałem też negatywnych odczuć wejścia w głodówkę, czyli nie było bólu w głowie, jakiejś nudności. Ten proces, powiedzmy, adaptacji przebiegł bardzo fajnie. Pierwszego dnia zrobiłem także lekki trening na ketlach, na drążkach, taki trening powiedzmy kalisteniki, gdzie obciążenia już uciąłem tak do 60-70% tego, co robię normalnie. Oczywiście nie było problemów żadnych, bo był to pierwszy dzień głodówki, więc powiedzmy, że ten trening nie sprawił mi żadnego problemu. No i podsumowując, te pierwsze 3 dni naprawdę były ok. Czwarty i piąty dzień przebiegały bardzo w porządku. Czwartego dnia zrobiłem lekki trening na ketlach, trening kalisteniki, gdzie obciążenia obciąłem już o 50% w stosunku do tego, co robię normalnie. Piątego dnia zrobiłem lekki marszobieg z psami, około 4 km. No ale gdybym chciał zrobić 10 km, to biegu, to nie było problemu absolutnie żadnego. Energia była jeszcze na bardzo fajnym poziomie. Gdzieś tam delikatnie zaczynało mi się już robić zimno, ale jeszcze to nie było nic takiego strasznego. Zaś szóstego dnia samopoczucie troszeczkę się zepsuło i tego dnia było już mi dosyć zimno. Musiałem założyć dwie bluzy, co u mnie jest rzeczą niespotykaną. Na pewno rano też miałem lekkie odruchy wymiotne, delikatnie było mi niedobrze, ale to też nie było nic strasznego, po prostu przebudziłem się i troszeczkę tak jakbym był na kacu. I te objawy jakby wskazywały mi na to, że chyba nadchodzi przełom kwasiczy. Ketony też już były na wysokim poziomie, ale do poziomów ketonów jeszcze wrócę. No i właśnie tak mi się wydaje, że między właśnie tym szóstym a ósmym dniem, o którym zaraz opowiem, miałem właśnie przełom kwasiczy. Idąc dalej, mamy dni 7, 8 i 9. I w tych dniach moja energia i samopoczucie już były na dosyć niskim poziomie, ale nadal nie były to jakieś bardzo drastyczne zmiany, szczególnie jeśli chodzi o samopoczucie, bo jeśli chodzi o energię, to rzeczywiście ósmego dnia miałem naprawdę spadek duży. Tego dnia zrobiłem 4 km marszobiegu z psami, no i już po kilometrze tak naprawdę nie miałem sił, więc wydaje mi się, że to był taki pik mojego przełomu kwasiczego. Zaś siódmego dnia zrobiłem coś, czego Wam nie polecam, ale musiałem to przetestować na sobie. Mianowicie tego dnia morsowałem, byłem w wodzie przez jakieś 5 minut, gdzie standardowo siedzę 10 minut i myślę, że to morsowanie z głodówki nie różniło się za bardzo od tego standardowego. Czyli odczucia były bardzo podobne, była euforia po wyjściu z wody, było lepsze samopoczucie przez chwilę, tak więc to na pewno na plus. Jednak na pewno nie polecam, aby ta aktywność była nadwyrężająca w trakcie trwania głodówki, czyli jeśli, nie wiem, standardowo biegamy 10 km, no to pójdźmy sobie na jakiś spacer, delikatny marszobieg, niech to będą 2, 3, 4 km. Tak samo jeśli morsujemy, no to przy kolejnej głodówce raczej zostanę przy zimnych prysznicach, ponieważ no, nie ma sensu po prostu tak mocno obciążać organizmu. Nie wpłynie to w żaden sposób jakby na, nie wiem, jeszcze lepsze efekty głodówki. Tak więc warto jest dbać o tą aktywność, ale żeby ona była na takim dosyć niskim poziomie, dostosowanym do ilości energii, jaką mamy. Dziewiąty dzień to samopoczucie, energia podobna do poziomu z dnia ósmego. Po prostu czułem się trochę gorzej, ale najgorsze było odczuwanie zimna. Tego dnia już chodziłem w dwóch albo trzech bluzach, nie pamiętam, ale było mi naprawdę bardzo zimno. Ale co najgorsze, miałem problemy już z zaśnięciem i gdyby nie elektryczna poduszka, którą się posiłkowałem, to po prostu w nocy bym nie zasnął. Dziesiąty dzień to zmiana o 180 stopni. Tego dnia samopoczucie wróciło na dobre tory, poziom energii wzrósł. Na spacerze z psami, gdzie zrobiłem kilka kilometrów, czułem się bardzo dobrze. Trochę tak, jakbym w ogóle nie robił głodówki i nawet zastanawiałem się, czy nie przedłużyć głodówki o kilka dni, ale stwierdziłem, że te 10 dni w zupełności wystarczy, bo nawet ten dosyć krótki okres znacząco poprawił wyniki moich badań. Jeśli chodzi o badania, to zrobiłem morfologię, profil lipidowy wraz z kwasem moczowym. Pierwsze badania zrobiłem na kilka dni przed planowaną głodówką, zaś drugie badania zrobiłem 2 miesiące po głodówce. I jak możecie zobaczyć, teraz wrzucam właśnie porównanie tych obu badań. Główne parametry, czyli leukocyty, czyli krwinki białe i erytrocyty, czyli krwinki czerwone, wyszły nieco gorzej niż przed głodówką, ale nie dziwi mnie to w ogóle, ponieważ krew jeszcze się odbudowuje. Gdybym zrobił wyniki w ostatnim dniu głodówki, te wyniki byłyby jeszcze dużo gorsze. Optymalnie byłoby zrobić badania po 3-4 miesiącach, z uwagi na to, iż erytrocyty do pełnej odbudowy potrzebują nawet 120 dni. Cieszy natomiast, że już na tym etapie eozynocyty, czyli rodzaj krwinek białych, jest już w normie. Poprzednio miałem lekko podwyższony poziom, być może związany z jakąś infekcją, a teraz łapie się już w normę. Generalnie morfologia na plus, jak na 2 miesiące po głodówce to wyniki są naprawdę bardzo zadowalające, ale szczególnie duże pozytywne zmiany zaszły w profilu lipidowym, gdzie tak naprawdę każdy z parametrów uległ poprawie. Jak widzicie, po głodówce mam mniej złego cholesterolu LDL, przed głodówką było 91, zaś po głodówce 82 mg na decylitr. Mam także więcej dobrego cholesterolu, 60 przed głodówką i 62 po głodówce. Zmniejszone triglicerydy, 71 przed głodówką, 63 po głodówce oraz zmniejszony cholesterol całkowity, 165 przed głodówką, 156 po głodówce. Kwas moczowy, który w badaniu przed głodówką mieścił się w dolnych granicach normy, teraz jest na poziomie wręcz idealnym. I co ważne, w okresie po głodówce nie zmieniałem tak naprawdę w ogóle diety. Moja dieta nadal była taka sama, czyli było dużo orzechów, dużo warzyw, dużo Nasion, owoców, świeżej, nieprzetworzonej żywności. Tak więc nie można powiedzieć, że zmieniłem te wyniki, czy poprawiłem te wyniki dietą. Dieta była cały czas na tym samym poziomie i tutaj ewidentnie głodówka zrobiła po prostu niesamowitą robotę. Tyle jeśli chodzi o badania. Jak widzicie, zaszły spore zmiany na plus. A jak zmieniała się moja waga? Odnośnie wagi zacząłem od poziomu 86,8. Tyle wynosiła ona pierwszego dnia i sukcesywnie spadała tak, żeby 10 dnia wynosić 77,7. I powiem Wam szczerze, nie pamiętam, kiedy tyle ważyłem. Byłem już naprawdę chudy. Taka ciekawostka, że gdy trenowałem 400 metrów przez płotki, gdy biegałem wyczynowo, to w takim piku formy miałem gdzieś 82 kilo może wagi, 77 nie pamiętam. Także no, na pewno sporo, sporo wody zeszło, sporo glikogenu, sporo tłuszczu. Ta tkanka tłuszczowa była naprawdę na bardzo niskim poziomie, ale waga dosyć szybko mi się odbudowała i co ciekawe, ta sylwetka, mimo że i tak była na bardzo fajnym poziomie, uważam, nie byłem jakoś otłuszczony, mięsień był zarysowany, to po głodówce doszło do trochę takiej rekompozycji mojej sylwetki i ta tkanka tłuszczowa była na jeszcze niższym poziomie, gdzie mięśnie dosyć mocno się nabiły i tak naprawdę po 2 miesiącach ważyłem już 86, 86,5. Tak więc jak widzicie, no ta waga, można powiedzieć, spadła szybko, ale równie szybko się odbudowała, może nie w ciągu 10 dni, bo potrzebowałem na to około rzeczywiście 2 miesięcy, ale przez regularne ćwiczenia, odpowiednią ilość kalorii, odpowiednią dietę, sylwetka naprawdę, powiedzmy, że jeszcze się poprawiła. A po wadze przejdźmy do ketonów. Pokażę Wam, jak zmieniała się ilość ketonów we krwi na przestrzeni tych 10 dni. I tak jak widzicie na wykresie, pierwszego dnia miałem poziom 1,1 milimola i ten poziom szedł tak naprawdę sukcesywnie do ósmego dnia, kiedy osiągnął maksimum 7,2 milimola. I tak jak mówiłem, tego dnia czułem się najgorzej, miałem najmniej energii. Wydaje mi się, że to był właśnie dzień przełomu kwasiczego, bo jak zauważycie, już 9 dnia było 6,5 i 10 dnia 6,2. Tak więc dla mnie niezwykle istotne było posiadanie tej wiedzy odnośnie tego, jaki poziom ketonów mam danego dnia. No bo tak naprawdę jak już zobaczyłem, że ketony spadają 9-10 dnia, to wiedziałem, że przełom kwasiczy jest za mną. Poza tym czułem się lepiej, więc to było też takie potwierdzenie. Byłem po prostu dzięki temu spokojniejszy. I ostatni parametr, czyli glukoza, która na przestrzeni tych 10 dni może nie zmieniała się jakoś diametralnie, Ale nawet te małe zmiany dawały mi cenne informacje odnośnie tego, w którym miejscu jestem, jeśli chodzi o moją głodówkę. I tak jak widzicie, szóstego dnia miałem najniższy poziom glukozy we krwi, bo 42 mg na decylitr, a w połączeniu z wysokimi już ketonami 6,7, tak naprawdę wiedziałem, że coś się zaczyna dziać w kwestii przełomu kwasiczego, czułem się gorzej, więc te informacje naprawdę mi pomogły, powiedzmy, uspokoić się i jakby potwierdzić to, że no idę w dobrym kierunku, bo wiedziałem, że ten przełom kwasiczy musi nastąpić i tak naprawdę liczyłem, że on po prostu nastąpi. Dlatego też właśnie polecam robić pomiary glukozy, polecam robić pomiary ciał ketonowych, bo daje nam to po prostu niezbędną wiedzę do oceny tak naprawdę naszej głodówki. Czy byłem głodny? No wydaje mi się, że głodu takiego, jaki znamy, nie odczuwałem. Nie był to taki głód fizyczny, gdy na przykład nie zjemy przez parę godzin i coś nas skręca od środka, to nie, tego nie czułem. Jak już, to bym powiedział, że to był głód psychiczny. Może brak kontaktu z żywnością, brak gotowania, które lubię i gdzieś po prostu tego mi brakowało. Miałem taki moment, chyba czwarty, piąty dzień, gdzie szukałem po prostu jakichś fajnych przepisów, które zrobię zaraz po wyjściu z głodówki i to się u mnie właśnie tak objawiało, czyli ten głód był bardziej taki właśnie psychiczny, brakowało mi chyba kontaktu po prostu z tą żywnością, z przygotowywaniem jakichś ciekawych potraw. Jeśli chodzi o sen, to przyznam szczerze, że największym problemem było po prostu odczuwanie zimna. I ono sukcesywnie rosło tak do 9. dnia, kiedy już naprawdę było kiepsko i musiałem się posiłkować poduszką elektryczną. Bez niej chyba nie dałbym rady zasnąć, ale powiedzmy, że z poduszką było w miarę jeszcze spoko. Najgorzej było na wyjściu z głodówki, kiedy zacząłem dodawać już jedzenie, kiedy zacząłem dodawać kalorie, miałem po prostu problemy z zaśnięciem w nocy i ten sen był bardzo, bardzo płytki. Tak więc chyba większe problemy były w momencie wychodzenia z głodówki niż na samej głodówce. Jednak, tak jak powiedziałem, no, odczuwanie zimna na pewno nie pomagało w zaśnięciu i bez poduszki rozgrzewającej po prostu byłoby ciężko, byłoby ciężko. Jeśli chodzi zaś o moje wyjście z tej 10-dniowej głodówki, to tak jak mówiłem, zrobiłem je nieco szybciej niż to, jak Wam podawałem, czyli nie zrobiłem tych 10 dni wyjścia, a wyszedłem tak naprawdę w 5-6 dni. Dlaczego tak szybko wyszedłem z głodówki? Dlaczego nie trzymałem tych pełnych 10 dni? Zrobiłem to, ponieważ, tak jak mówiłem, moja dieta jest oparta na produktach nieprzetworzonych. W głównej mierze to są owoce, warzywa, orzechy i tak dalej, i tak dalej. Więc tak naprawdę już szóstego dnia mogłem sobie pozwolić na to, co jem na co dzień. Oczywiście w mniejszej ilości. Nie jadłem 3000 kalorii, tylko na przykład 1500 kalorii, ale produkty były już tak naprawdę te, które spożywam na co dzień, więc te wyjście po prostu zrobiłem szybciej. A swoje wyjście zacząłem od żucia skórki chleba natartej czosnkiem. Jest to bardzo fajny sposób na pozbycie się białego osadu, który zbiera nam się na języku podczas trwania głodówki, a także no, mamy taki nieprzyjemny zapach z ust związany właśnie z wydzielaniem ketonów. No i czosnek bardzo fajnie to neutralizuje. Dodatkowo już pobudzamy perystaltykę jelit do pracy, dajemy sygnał, że za chwilę mogą wpaść jakieś kalorie, więc organizm musi wejść na jakieś wyższe obroty. Po czym po godzinie wypiłem sok z grejpfruta, rozcieńczony z wodą w proporcji 50 na 50. Było to coś niesamowitego, moje kubki smakowe wręcz wariowały. I to by było na tyle, jeśli chodzi o pierwszy dzień, zaś drugiego dnia, tak jak widzicie na tej rozpisce, było 400 kalorii, sok rozcieńczony z wodą plus zupa krem. Dzień trzeci 700 kalorii, tutaj wszedł już sok nierozcieńczony z wodą, po prostu 100% sok grejpfrutowy, zupa, krem bez przypraw, sałatka z marchwi i jabłka również bez żadnych przypraw. Czwarty dzień to około 1000 kalorii, również soki, owoce, warzywa i na główne danie wjechał makaron z pomidorami. Piąty dzień to około 1500 kalorii, nadal owoce, warzywa, świeże soki, a na główne danie był ryż z warzywami i z tofu. I już tak naprawdę od szóstego dnia zacząłem dodawać powoli pieprz, zacząłem dodawać sól i można powiedzieć, że już szedłem naprawdę w stronę tego, co jem na co dzień. Jeśli chodzi o ilość kalorii, to nadal starałem się dodawać po te kilkaset dziennie, ale już to szło sposobem takim naturalnym. Już nie liczyłem każdej kalorii, tylko jadłem tak jak czułem, tak jak potrzebowałem. Oczywiście nie przejadając się. Moja waga bardzo, bardzo powoli rosła, wracała. Już tak naprawdę od pierwszego dnia tej odbudowy po głodówce, ale tak jak powiedziałem, odbudowa wagi zajęła mi około 2 miesięcy. Świetną sprawą wyjścia z głodówki jest to, że mamy zresetowane smaki. Nawet najmniejszą ilość soli czujemy tak, jakby danie było bardzo, bardzo przesolone. Smak słodki po prostu robi nam niesamowitą burzę w głowie. I tak zastanawiamy się, dlaczego my wcześniej jedliśmy coś, co jest po prostu tak cholernie słodkie.
I naprawdę warto jest użyć tego okresu, żeby zmienić swoje nawyki żywieniowe. Ja na przykład przy poprzedniej głodówce wyleczyłem się z picia kawy, a piłem jej naprawdę w swoim życiu bardzo dużo, czasami nawet 5 filiżanek dziennie, ileś tam lat temu. Na szczęście głodówka pomogła mi, powiedzmy, zostawić ten nałóg, bo trzeba tak to nazwać, za sobą. I teraz kawę zostawiam sobie tylko na naprawdę, naprawdę wyjątkowe sytuacje, na przykład, nie wiem, jak jadę gdzieś daleko samochodem i muszę dojechać w nocy, no to wypiję sobie filiżankę kawy, ale nie piję jej na co dzień. Staram się po prostu tą kofeinę zostawiać sobie na naprawdę ekstremalne sytuacje. I wydaje mi się, że można tak jakby w ten sposób odstawić po prostu cukier, można zmienić swoją dietę, odstawić jakieś produkty przetworzone, do których byliśmy przyzwyczajeni, ale właśnie wykorzystując te zresetowane smaki naprawdę możemy zmienić coś w swojej diecie i uważam, że jest to niesamowite. A gwoli podsumowania muszę powiedzieć, że ten okres 10 dni bez jedzenia był naprawdę bardzo ciekawy i cenny w kontekście wiedzy o własnym organizmie. Uważam, że jest to naprawdę bezcenne doświadczenie i z pewnością powtórzę głodówkę przed okresem jesienno-zimowym, aby wzmocnić swoją odporność i taką dłuższą 20-30-dniową zamierzam zrobić na wiosnę przyszłego roku. Oczywiście relacje z tej głodówki pewnie zobaczycie na tym kanale. A wracając jeszcze do tej głodówki, to no na pewno nie przebiegła ona tak strasznie, jak mogłoby się wydawać. Moje samopoczucie generalnie było bardzo ok, mogłem normalnie pracować. Siedziałem po kilka godzin przy komputerze dziennie i nie sprawiało mi to żadnego problemu. Okres wyjścia z głodówki na pewno też był bardzo ciekawy, bo tutaj ta waga odbudowywała się powoli, metabolizm się rozkręcał, a przy tym czułem się bardzo lekko, bardzo, bardzo, bardzo fajnie. Szybko też wróciłem do treningów i muszę przyznać, że ta energia na treningach wróciła momentalnie. Tak jak wrzuciłem kalorie, tak naprawdę już mogłem robić dosyć takie wymagające treningi. Tak więc, no cóż, poprawiły mi się też wyniki, jeśli chodzi o cholesterol, co widzieliście. Morfologia też na plus, ale krew jeszcze wraca do siebie. Cóż mogę więcej powiedzieć? Mogę tylko polecić i zachęcić do przetestowania głodówki na sobie. Jeśli nigdy nie robiliście głodówek, to zacznijcie od tych 1-3-dniowych i zobaczcie, jak będziecie się czuć. Tymczasem dziękuję za obejrzenie tego materiału. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zostawcie lajka, zostawcie suba, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. I mam nadzieję, że napiszecie w komentarzu, czy planujecie zrobić głodówkę, a jeśli tak, to jak długą. Jeśli robiliście już, to napiszcie koniecznie, jak ona przebiegała, jakie macie doświadczenia z głodówkami. Dziękuję i do zobaczenia.